Zaczynamy naszą zabawę w milionerów. Tutaj Hubert Urbański.
Ty. Gu.
A. Ile lat ma moja babcia?
No.
A. Nie wiadomo. B. 70 parę. C. Mniej niż 0.
C.
A. B. Czekaj, Jordan na C, Masa na A, Wex na co?
C babka? Nie no wiesz. No to... A, nie będzie A jebane.
A Kobra?
A ja to nie wiadomo.
Ale weź.
Nie wiadomo, no to...
To A.
Czyli, że... A, tak? No to Jordan wygrywa.
Co za łajza.
Yeah!
To wygrywam ja?
Dobra, punkt. Jordan dostaje punkta.
Jordan Łajzo.
Jordan dostał punkta.
Jestem milionerem, cieszę się.
Nie, no to mnie rozjebało.
O gówno.
Gówno, jesteś nie milionerem.
To pytanie było za 2 złote.
Po pytaniu, uczyma.
Dobra, next question.
Dobra.
Co?
No to lecimy tak. To Wex powinien wiedzieć.
Czekajcie, bo siostrzeniec mi
Dobra, to uciekaj. Ile dzieci przeciętnie w ciągu jednego dnia gwałci Wex? A.
Mhm.
Całe stado. B. 70. C. 2500.
A.
C, C, C.
B.
C.
C, C.
B. B.
C. C, C.
A Jordan?
Odpowiedź D, one gwałcą jego.
No chyba lepiej wiem ile, nie? Chociaż nie. Szczerze to nie pamiętam.
Ja wybieram D.
Ja C.
Odpowiedź... A dobra odpowiedź to A, bo całe stado.
Jo, było dać Sadawanda, a nie.
Nie, ja chcę D. Ja chcę D, stado gwałci Wexa.
To Maciek... To Maciek teraz powinien wiedzieć. Jakie zwierzę przypomina kason? A.
Co?
Wielbłąda. A. Wielbłąda. B. Świniaka. C. Oposa.
Niech oni tam ten najpierw mówią, ja ostatni powiem.
Błąda! Wielbłąda!
Wex na co?
Kason? Ten z TL?
Tak.
No.
A. Wielbłąda, B. Świniaka, C. Oposa.
B. Ja mówię, że B.
Nie będzie A.
Ja mówię, że B, B, B.
Chociaż nie.
A kto jeszcze powiedział, że B? Jordan, tak?
Tak.
To Jordan drugi punkt i Masa pierwszy.
Ja powiedziałem na wielbłąda.
Bo kason przypomina świniaka.
Wow, ognie.
No tak.
Dlaczego świniaka, ty?
Teraz pytanie. Ile jaj ma Jordan?
3.
Dobra, dawaj podpunkty.
A. Jest bliźniakiem dwujajecznym. B. Tylko jedno. C. 0.
B, B.
D musi kupować na straganie.
Jordana się pytaj.
Dobra.
Dobra, nie wiecie, prawdziwa odpowiedź.
Jaka to melodia jest ciekawsze.
Prawdziwa odpowiedź to D.
No.
B.
Nie odpowiedz, jaka odpowiedź.
No D, Jordan ma 3 jaja. <laughs> Nikt tak nie odpowiedział.
<laughs>
Ja mówiłem na samym początku, że Jordan ma 3 jaja, więc
Chłopie, nawet sam tego nie wiedziałem.
Dobra, ja spadam, nara.
mi nie wkręt. ZW.
Nara.
Player left.
Dobra, kobrę wykreślamy i teraz pytanie, dlaczego kobra polazł w pizdu? 1. Bo mama pobiła go kablem od pilota. B. Bo mama pobiła go bramą od garażu. C. Bo mama zadźgała mu siostrę naleśnikiem.
C.
C.
<laughs>
C.
Naleśnik.
Wszyscy na C?
E. E.
Dobra, <laughs> wszyscy po punkcie.
Naleśnikiem! Ja pieprzę. Tara nadziała mu siostrę naleśnikiem.
Dobra. To czuje Vex, kiedy widzi szajbek. Znaczy, jaka jest pierwsza myśl Vexa, jak ją zobaczy? A.
Kogo?
Muszę ją znaleźć. Szajbek, tą typiarę z naszego klanu.
No.
A. Muszę ją znaleźć. <laughs> B. Szkoda, że nie jest młodsza. C. Naćgam ją na rożen.
Utrzyma.
Co?
Co?
Nabiję ją na rożen.
Ej, C jeszcze raz.
To było C?
Na rożen ją nabiję.
Jasne, dobra.
Jo, C, C, C,
Jakie było pytanie?
Co czuje Vex, kiedy widzi szajbę?
C.
Dobra, masa punkt.
Ja dam B. Bo C nie słyszałem.
O!
Teraz to... Teraz jest zupa wesoły.
Teraz to może nie wiesz. Było wcześniej odpowiadać.
Da.
No.
No kurde, musiałem się namyślić, co?
No dobra, sorry.
Ty no, to jest proste, nie?
Dobra, bardzo proste pytanie. Gdzie znajduje się spis treści do internetu? A. W lodówce u Zubera. B. W ryju Bożydara. C. W dupie u Araba.
No, to jest ciężkie pytanie.
To jest ciężkie pytanie, nie?
Powiem kół czego, nie?
Bo to wszystko jest bardzo podobne, nie?
No właśnie.
Ogólnie.
Nie.
No.
Bo wiesz, to... No.
No dobra, no to zgadujcie, bo zaraz nikt nie dostanie punktu.
C, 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 C.
Musimy się zastanowić.
Masta twierdzi, że w dupie.
Albo nie, B, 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 B.
Czyli w ryju u Bożydara, tak?
Tak, tak, w ryju Bożydara.
Lewka.
Ja wezmę tego Araba.
A Wex?
I to nie będzie w pępku mojej babki.
Jaki durny.
Dobra, punkt dla Masty w ryju u Bożydara. A, dobra. No to lecimy z następnym pytaniem, teraz tak. Dlaczego pies Masty <laughs> gryzie się po dupie? 1. Bo ją dupa swędzi.
Bo Masta przyniesie zarazki ze swojego penisa.
Znaczy to A, bo ją dupa swędzi. Cicho, A, bo ją dupa swędzi.
Teraz go swędzi.
B, bo Masta jej nie ugryzł.
Dobra, Rywek.
C, bo spotkała Wexa.
<laughs> C!
C.
C!
A Jordan?
C, mówiłem.
A Wex?
Przecież to jest banalne.
B, bo Masta jej dupę wylizał.
No i gówno, bo A.
Moją dupę. No co?
Dlatego się gryzie.
Powiedziałem pytanie.
Dobra. Dlaczego Sergio ma taki głos?
No co?
Dlaczego Sergio ma taki głos? A. Bo go Wex dopadł na mieście.
Bo stary skończył w połowie.
B.
A.